W tym filmiku pokażę, jak dodawać, mnożyć, dzielić liczby zapisane w notacji wykładniczej. Czym jest notacja wykładnicza? Notacja wykładnicza jest pewnym zapisem liczby bardzo dużej albo bardzo małej. I co ważne, ten pierwszy zapis, który widzicie, jeden i dwie dziesiąte razy dziesięć do piętnastej, jest zapisem w notacji wykładniczej. Ten drugi już nie, chociaż tak naprawdę to jest cały czas ta liczba yy, ta sama. Yy, więc notacja wykładnicza konkretnie jest takim zapisem, gdzie występuje dziesiątka w pewnej potędze, potędze całkowitej, natomiast liczba, ten jeden z czynników jest z przedziału od jeden do dziesięciu, łącznie z jedynką, ale bez dziesiątki. Więc ten pierwszy zapis to jest notacja wykładnicza, ten drugi nie, ale pamiętajcie, obrazuje tę samą liczbę. No dobrze, więc na początek jak sobie poradzić z zapisem? Już, słuchajcie, muszę sobie zmienić rękę. Więc tak, tu jest pięć milionów sześćset, jest pięćdziesiąt sześć, jest pięć przecinek sześć, jest pięćset sześćdziesiąt, jakbyśmy sobie tutaj w dowolnym miejscu ustawiali przecinek. Natomiast ponieważ ja chcę mieć liczbę z przedziału od jeden do dziesięciu, potrzebuję postawić przecinek w takim miejscu, żeby właśnie było pomiędzy jedynką a dziesiątką, czyli pięć przecinek sześć razy dziesięć i teraz to jest duża liczba, więc ten wykładnik będzie dodatni. Tu jest przecinek, nie piszemy go, bo nie piszemy pięć milionów sześćset przecinek zero, więc patrzę, ile miejsc przesunęłam. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. dziesięć do szóstej. Jeśli mam bardzo małą liczbę, tutaj jest jeden i trzy, więc przecinek postawię tak, żeby to była liczba z przedziału od jeden do dziesięciu, więc nie trzynaście, nie sto trzydzieści, a jeden, trzy razy dziesięć, na pewno do minus, bo jest liczba bardzo mała. Ja ją powiększę tutaj, jeden, trzy to jest dużo więcej niż tutaj. I zobaczę, jak przesunęłam przecinek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem miejsc, więc mam dziesięć do siódmej. No dobrze, wymyśliłam sobie kilka przykładów. Przyda mi się kalkulator. Mam akurat naukowy, bo nie mogłam znaleźć tego prostego. Natomiast ja sobie tu ogarnę tablicę. Pierwsza rzecz. Najpierw mam tutaj mnożenie i dzielenie. I uwaga, jeśli mamy mnożenie i dzielenie, ja sobie tutaj przepiszę ten przykład pięć przecinek dwa razy dziesięć do minus szóstej razy jeden, dwa, dziesięć do minus siódmej. Biorę kalkulator i wykonuję dzielenie. Ponieważ mnożenie jest przemienne, potrzebuję się dowiedzieć, ile to jest pięć, dwa razy jeden i dwie dziesiąte. Jest to, słuchajcie, sześć i dwadzieścia cztery setne. A teraz pomnożę sobie te dziesiątki. Mam dziesięć do minus szóstej, mam dziesięć do minus siódmej. Pamiętajcie, mnożenie potęg o tych samych podstawach. Dodajemy wykładniki. Minus sześć dodać minus siedem Mamy dwa długi, dodajemy, będzie minus trzynaście. Otrzymałam zapis, który jest już w notacji wykładniczej, sześć dwadzieścia cztery, jest z przedziału od jeden do dziesięciu. Biorę sobie teraz dzielenie. siedem i dwie dziesiąte razy dziesięć do piętnastej dzielone na sześć razy dziesięć do minus piątej. Teraz uwaga, co tu mogę zrobić? To jest jedna liczba, to jest druga liczba. Umieszczę to w nawiasach, żebyście nie mieli wątpliwości. Hop i hop. I teraz co robię? Oddzielnie dzielę sobie te czynniki, które są z przedziału od jeden do dziesięciu i oddzielnie dzielę sobie przez siebie te dziesiątki w potędze. Żeby Wam to pokazać, zrobię i zapiszę to dzielenie przy pomocy kreski ułamkowej. Oddzielnie sobie tutaj podzielę siedem dwa przez sześć, siedem dwa przez sześć. To będzie jakaś tam ładna liczba chyba, nie do końca. siedem dwa przez sześć. Mamy jeden i dwie dziesiąte. I teraz dziesięć do piętnastej przez dziesięć do minus piątej, dzieląc potęgi o tych samych podstawach, odejmujemy wykładniki, czyli od piętnastu odejmuję minus pięć, czyli do piętnastu dodaję pięć, czyli mamy dziesięć do dwudziestej. Odejmujemy wykładniki, więc tu uwaga na zmianę znaku. Natomiast oddzielnie dzielimy przez siebie te czynniki, które nie są <laughs> dziesiątką i oddzielnie dzielimy przez siebie te czynniki, które są właśnie dziesiątką w pewnej potędze. Mam jeszcze jakiś jeden przykład. sześć i trzy dziesiąte razy dziesięć do jedenastej razy jeden osiem razy dziesięć do minus trzydziestej. I znowu biorę kalkulator i wciskam sobie sześć i trzy dziesiąte razy jeden i osiem dziesiątych. Mam, moi drodzy, jedenaście i trzydzieści cztery setne razy. I teraz oddzielnie mnożę przez siebie dziesięć do jedenastej razy dziesięć do minus trzydziestej. Do mnożenie potęg o tych samych podstawach to dodawanie wykładników, więc dostaję dziesięć do minus, zobaczcie, mam jedenaście, odjąć albo dodać minus trzydzieści, dostaję minus dziewiętnaście.
Co ważne, jeśli chcę zapisać liczbę w notacji wykładniczej, to mój wynik nie jest zapisem w notacji. Co robię? Muszę sobie przesunąć ten przecinek w dowolną stronę, ale tak, żeby dostać liczbę z przedziału od jeden do dziesięciu, więc muszę ją przesunąć no dokładnie tutaj, w lewo. Czyli będę miała jeden i sto trzydzieści cztery tym razem tysięczne razy dziesięć i uwaga, co tu się wydarzyło. Ta liczba uległa pomniejszeniu dziesięciokrotnie. Pomniejszeniu, ale chcę, żebyście się skupili na pomniejszeniu. To znaczy, że ten wykładnik muszę odpowiednio o ten jedno, jeden przecinek, czyli tą dziesiątkę, ale po prostu przesunęłam o jedno miejsce, także wykładnik muszę też o jedno zmienić. I teraz jeszcze raz. Ta liczba uległa zmniejszeniu, to wykładnik musi ulec zwiększeniu, tak żeby była równowaga. W matematyce musi być równowaga, więc będzie do minus osiemnastej. Minus dziewiętnastkę zwiększyłam o jeden, stąd mam minus osiemnastkę. Patrzę sobie na kolejny przykład. pięć razy dziesięć do ósmej dodać cztery i dwie dziesiąte razy dziesięć do dziesiątej. I teraz uwaga, no oczywiście mogę sobie zamienić to na postać dziesiętną i dodawać. Niekoniecznie możemy się zmieścić na kalkulatorze. Natomiast zasada jest taka, kochani. Przy dodawaniu i odejmowaniu no nie ma takich prawa, praw działań na potęgach. Co więc zrobię? Wyłączam przed nawias dziesiątkę w możliwie największej potędze. Tu mam dziesięć do ósmej, tu mam dziesięć do dziesiątej. Wyłączę sobie przed nawias dziesięć do ósmej. To jest do ósmej do dziesiątej, więc dziesięć do ósmej wydaje mi się, że jest takim dosyć fajnym pomysłem, żeby to wyłączyć. Z pierwszej liczby zostaje mi piątka. Z drugiej, w drugiej zostanie mi cztery i dwie dziesiąte, ale zostanie mi jeszcze dziesiątka i teraz zobaczcie, żeby się zgadzało. Tu była w dziesiątej, wyciągnęłam, wyłączyłam w ósmej, zostanie mi jeszcze w drugiej. Teraz muszę wykonać działanie, które mam w nawiasie. E, mam tutaj cztery i dwie dziesiąte razy sto, czyli mam tak naprawdę e, czterysta dwadzieścia plus pięć, czterysta dwadzieścia pięć. Ten zapis to nie jest zapis notacji wykładniczej. czterysta dwadzieścia pięć nie jest z tego przedziału. Muszę sobie postawić przecinek. No nie mogę tutaj, bo będzie czterdzieści dwa i pół. cztery dwadzieścia pięć. Tak muszę postawić przecinek. cztery dwadzieścia pięć razy dziesięć. I teraz zobaczcie.
Było czterysta dwadzieścia pięć, pomniejszyłam, zobaczcie, przesunęłam przecinek, o dwa miejsca przesunęłam przecinek. Ta liczba się zmniejszyła, to wykładnik muszę teraz zwiększyć, żeby była równowaga. Przesunęłam o dwa miejsca, to wykładnik zwiększam o dwa. I mam już zapis notacji wykładniczej. Więc uwaga, przy dodawaniu i odejmowaniu wyłączamy dziesiątkę w możliwie e, no, największej potędze. No dobrze, to co zrobimy? Tutaj mamy pięć i trzy dziesiąte razy dziesięć do jedenastej, odjąć cztery i trzy dziesiąte razy dziesięć do dziewiątej. Zobaczcie, wyłączam przed nawias dziesięć do dziewiątej. Tu mam pięć i trzy dziesiąte zostanie mi. Wyciągnęłam, wyłączyłam w dziewiątej, więc zostanie mi dziesięć do drugiej jeszcze, tak, bo akurat tu miałam jedenastkę. Minus cztery i trzy dziesiąte. Ile mam w nawiasie? pięć i trzy dziesiąte razy sto to jest pięćset trzydzieści. Jak od pięciuset trzydziestu odejmę cztery i trzy dziesiąte, będę mieć pięćset dwadzieścia pięć i siedem. pięćset dwadzieścia pięć i siedem. I znów ten zapis, który tu otrzymałam, nie jest zapisem w notacji wykładniczej. pięćset dwadzieścia pięć muszę tutaj zmienić, przesunę przecinek, znowu pomniejszę, będę miała pięć przecinek dwieście pięćdziesiąt siedem. Zobaczcie, przesunęłam dwa miejsca, zmniejszyłam, zmniejszyłam liczbę, więc tę muszę zwiększyć o dwa. Przesunęłam o dwa miejsca przez, i uwaga, jeszcze raz powiem, bo to jest ważna rzecz, ta liczba uległa zmniejszeniu, to wykładnik muszę zwiększyć o tyle, o ile miejsc przesunęłam. Teraz rzecz się minimalnie komplikuje, może niekoniecznie, bo będę robiła to samo. Ojej, ale mi się trzęsie. Ale na liczbach ujemnych to czasami jakoś tak trudniej. No dobrze, ja sobie przepiszę przykład. Mam dwa i dwie dziesiąte razy dziesięć do minus dziewiątej, dodać cztery i sześć dziesiątych razy dziesięć do minus ósmej. No dobrze. Co wyłączamy, moi drodzy, tutaj? Ja to zawsze tak mówię uczniom, że wyłączamy albo dziesiątkę w minus dziewiątej, albo dziesiątkę w minus ósmej. Wszystko jedno. Tutaj przy dodatnich wykładnikach zawsze mówię, że wyłączamy tę największą, bo chyba jest łatwiej i bez komplikowania życia. Natomiast tutaj powiem tak, wyłączamy albo w minus dziewiątej, albo w minus ósmej. Powiedzmy, że wyciągnę sobie, wyłączę przed nawias w min-, dziesiątkę w minus ósmej.
Co mi zostanie z pierwszego? dwa i dwie dziesiąte razy dziesięć, zobaczcie, wyłączyłam w minus ósmej, a tu jest minus dziewiąta, więc jeszcze zostanie mi w minus pierwszej, tak? Zostanie mi w minus pierwszej. Dodać cztery i sześć dziesiątych. Tak. Co mam tutaj, moi drodzy? Zobaczcie. dwa i dwie dziesiąte razy dziesięć do minus pierwszej, to jest dwa, dwa razy no, jedna dziesiąta, czyli zero przecinek dwadzieścia dwa, tak? Widzicie? zero i dwadzieścia dwie setne. E, I mam zero przecinek dwadzieścia dwie setne i cztery i sześć. Mam cztery i osiemdziesiąt dwie setne. A dobrze, muszę sobie to zmazać, bo ja sobie tutaj e, cztery i osiemdziesiąt dwie setne. Tak, razy dziesięć do minus ósmej. Ten zapis jest już notacją wykładniczą. cztery i osiemdziesiąt dwie setne jest w porządku. Powiedziałam Wam, że można wyłączyć cokolwiek, że można wyłączyć e, no, dziesiątkę w minus dziewiątej. I chcę Wam teraz to pokazać. Wyłączam cztery w minus dziewiątej. Tu zostanie mi dwa i dwie dziesiąte. Z tego drugiego mi zostanie cztery i sześć dziesiątych. Ale skoro wyłączyłam w minus dziewiątej, a tu mam w minus ósmej, to muszę odpowiednio, żeby mi się zgadzało. Tu była minus ósma, więc tu muszę zrobić do pierwszej, tak żeby po wymnożeniu i dodaniu wykładników minus dziewiątka plus jeden dawała minus ósemkę. Mam tutaj yy, dwadzieścia, mam czterdzieści sześć, dodać dwa, o, mam czterdzieści sześć i dwa i dwie dziesiąte, więc mam cztery, czterdzieści osiem przecinek dwa. To nie jest notacja wykładnicza. Żeby to była notacja, musiało być cztery osiemdziesiąt dwa razy dziesięć. Tę liczbę zmniejszyłam, to tę muszę zwiększyć o jeden. Minus dziewiątka, dodać jeden jest minus ósemka. Gdybym miała powiedzieć, czy to, czy to jest łatwiejsze, nie wiem, mam wrażenie, że bardziej intuicyjne jest wyłączenie tej większej liczby, czyli minus ósem, dziesiątka w minus ósmej, a nie w minus dziewiątej, ale co prawda tu w nawiasie pojawia się wtedy wykładnik ujemny. Jeśli wyłączymy w minus dziewiątej, to nie ma wykładnika ujemnego w nawiasie, ale potem znów trzeba zamienić notację wykładniczą. Jak dla mnie to kwestia gustu, natomiast chcę, żebyście wiedzieli, wyłączamy przed nawias.
Dziesiątkę w potędze. I jeszcze jeden. osiem i jedna dziesiąta razy dziesięć do minus dwudziestej, odjąć sześć i dziewięć dziesiątych razy dziesięć do minus dwudziestej trzeciej. Teraz wyłączę sobie dziesiątkę z minus dwudziestej. Z tego pierwszego zostanie mi po prostu osiem i jeden. Z tego drugiego zostanie mi sześć i dziewięć dziesiątych razy dziesięć, żeby się zgadzało, no to do minus trzeciej. Co mamy, moi drodzy? Mamy dziesięć do minus dwudziestej. Tu sobie napiszę, mamy osiem, jeden, odjąć. To jest, moi drodzy, sześć przecinek dziewięć razy jeden razy jedna tysięczna. Czyli muszę przesunąć przecinek o trzy miejsca. Czyli będę mieć zero przecinek zero zero sześćdziesiąt dziewięć. Sprawdźmy, czy dobrze przesunęłam. Trzy miejsca miałam przesunąć. Jak wrócę jeden, dwa, trzy, mam sześć i dziewięć. Tak? Tutaj muszę uważać. Co dostaję? Dobrze, będę się posiłkować kalkulatorem, żeby teraz, słuchajcie, na finiszu filmiku nie popełnić jakiegoś błędu nieprzyjemnego, zupełnie rachunkowego. Mam, słuchajcie, w nawiasie osiem i zobaczcie taki wynik. O, razy dziesięć do minus dwudziestej i jest to już zapisem w notacji wykładniczej. Mam, tak? Wykonałam sobie tu odejmowanie, mam. I teraz ważna rzecz, gdybym chciała podsumować. Jeśli mnożymy albo dzielimy liczby zapisane w notacji wykładniczej, to oddzielnie mnożymy sobie ten czynnik, który jest między jedynką a dziesiątką i oddzielnie mnożymy sobie i dzielimy te dziesiątki w potęgach. Jeśli mamy dodawanie, odejmowanie, wyłączamy przed nawias dziesiątkę w potędze, możliwie największej, czy jak tu były dodatnie, to wyłączałam w dziewiątej, jak były dodatnie, zobaczcie, wyłączyłam możliwie tę naj, największą, czyli mniejszą z nich, że tak powiem. Natomiast w przypadku ujemnych wykładników można, no zawsze można w ogóle dowolnie wyłączać, natomiast pokazałam wyłączenie minus ósemki, minus dziewiątki. Musicie sami ocenić, którą Wam ładniej będzie wyciągnąć, wyłączyć przed nawias. Można jakąkolwiek. Natomiast jeśli finalnie chcemy dostać zapis notacji wykładniczej, to w, no, w jednym z tych przypadków trzeba będzie na końcu jeszcze coś przekształcić. Mnożenie, dzielenie. Oddzielnie dzielimy dziesiątki w potęgach, mnożymy, a oddzielnie te liczby, które występują obok. W przypadku dodawania i odejmowania wyłączamy przed nawias dziesiątkę w potędze jednej z tych, która tutaj występuje, a w nawiasie uzgadniamy, robimy tak, żeby nam się wszystko zgadzało.